Witajcie bardzo serdecznie, moi drodzy. Mamy kolejny opening. Boże, co mi się tu włączyło. Zapraszam serdecznie i oczywiście zapraszam was na mojego Twitcha. Tutaj macie Twitcha, czyli gdzie live'uję. Linki do moich sociali w opisie i w komentarzu przypiętym. A dzisiaj jedziemy, moi drodzy, z openingiem kolejnym. Mam 187 milionów do wydania i dajcie znać już teraz na wstępie, czy myślicie, że uda mi się zdobyć Mythicala. Tutaj mój pierwszy Mythical, czyżby? Zaraz zobaczymy, słuchajcie. Uwaga. No niestety, niestety, na razie jest ciężko. A zróbmy jedno jajko. Same Pixel Wolfy, ale przynajmniej mój team tutaj wam zrobię. Będzie mocniejszy prawdopodobnie. Kurde no. Ajajaj, no jest ciężko. To będzie bardzo szybki Jest! I to złoty! Jest, moi drodzy, aż print screen tutaj poleciał. Jasny gwint. I to złotego mamy. Aj, tylko nie ma fajnych tych, nie ma fajnych tych, jak to się nazywa, enchantów. Kurde, ale pierwszy mythical wleciał. Ale dobrze, dobrze zapowiada się, słuchajcie, ten opening. Uwaga, mamy pixel. Ciekawe jak czy ludzie, ktoś napisze na czacie reakcję na to. Uwaga, jest kolejny mythical, ale lecą, słuchajcie, lecą mythicale, pięknie. Zobaczmy, czy ten mythical nie jest czasem lepszy. Rainbow Coins 2 ma, o kurde, czekajcie, bierzemy coś, co ma, tu ma Rainbow Coins 2, to bierzemy tego. Patrzcie, 8 trylionów, prawie 8,5, prawie 8,5. Nieźle, oj, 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 słuchajcie, jest dobrze, jest dobrze. Sprawdźmy dalej, nie ma, że boli. No, niestety nie wyszło, słuchajcie, ale pierwszy mythical. Ale dobrze, ale dobrze jest. Jezus Maria, co tu się dzieje? Okej, kolejne dwa. O, jasny gwint i to złoty. O, Jesus Christ, moi drodzy, ale jazda. Ale jazda, ale poszło, ale poszło. No to dropliśmy mythicale. Bardzo mnie to cieszy, słuchajcie. Super, ej, największy, najlepszy opening ever. Sprawdźmy sobie go. Fantasy Coins 4, uuu, nieźle. A ten ma Rainbow Coins 3. Jezu, ale mi się trafiają. Ale mi się trafiają super peciki. Ten ma Rainbow Coins 2, to bierzemy nie tego, tylko tego. Jasny gwint. No ale te złote na razie sobie, tego na pewno zostawię hardkorowego, bo ma Fantasy Coinsy, to się przydadzą. Ten jest taki średni, więc będziemy go zamieniać, ale patrzcie, jak mój team się zmienił teraz. Jesus Christ, aż print screena tu trzeba walnąć, słuchajcie, nie ma, że boli. Nie ma, że boli, ale jazda, ale jazda. Czy ktoś mi tutaj coś napisał? Nie. Słuchajcie, będziemy teraz na tym odcinku robić sobie złote pety z tego, żeby team jeszcze ogarnąć lepszy. Więc udamy się na Enchanted Forest, przepraszam, do shopa powinniśmy się udać.
Idziemy do shopa i w tym shopie będziemy sobie przetapiać na złote. Konwersję robić, przemieniać je po prostu. I teraz tak, słuchajcie, zaczniemy może od tego Pink Slime'a. Zrobimy sobie go na złotego. Ile trzeba mieć, żeby 10 jest chyba tych, żeby złotych zrobić. 100% jest na złotego, więc jak najbardziej. Dobrze, i teraz zrobimy sobie pixel, te demony, pixel wolfy. I trzeba mi ich, tu jest Rainbow Coins 2, no ale to już wiecie, ja część z tego używam. Więc weźmiemy, słuchajcie, uwaga. Mamy złotego. Czy jestem w stanie jeszcze zrobić złotego? Słuchajcie, nie jestem pewien. Jeszcze jestem. Dobra, to zrobimy jeszcze jednego złotego. Cyk. Tylko muszę tutaj uważać, żeby te Rainbow Coinsy, wiecie jak to z nimi jest, żeby czasem nie przetopić jakiegoś, co ma Rainbow Coins większego. Dobra, no i mamy, słuchajcie. I teraz tak, słuchajcie. Mamy trzy pety, które powinienem sobie wymienić i zrobić lepsze Rainbow Coinsy niż tutaj są. No zobaczymy, słuchajcie, ale jest mega OP. Super, że mamy mythicale. Pierwsze mythicale z tym. Kurde, naprawdę nieźle. Dobra, słuchajcie, to zaczynamy to w takim razie tworzyć. Będziemy robić enchanty sobie na tych złotych petach. To jest Rainbow Coins 1, to jest słaby. Czwórka, tu mamy czwórkę. Co to? Co jest? Czyżby ten... Co? A ten ma Agility, a ten Tech Coins 1. Dobra. A, bo tutaj one są. Dobra, już mi się pomyliło. Wrócę do was, jak zrobię Rainbow Coinsy. No i dobrze, moi drodzy, bardzo długo, chyba z pół godziny rolowałem te enchanty, ale w końcu się udało. Mamy Rainbow Coins 3 i Rainbow Coins 5, więc naprawdę mega opcja. Plus Charm, więc zawsze spoko. I teraz tak, dwójeczkę na pewno wymieniamy. I wrzucamy trójeczkę i jeszcze może jakąś dwójeczkę, jakby się udało. Trójeczka, czwóreczka, tu jest dwójeczka, pięknie. I tu mamy tego, także już mój team jest całkiem dobry, coraz lepszy. Przejdziemy sobie, a właśnie, jeszcze muszę wykupić, słuchajcie, tutaj doładować te boosty jak najbardziej, bo tutaj godziny już mijają. I lecimy. Sprawdźmy teraz, ile dostaję tych Rainbow Coinsów, bo mój team jest teraz mocniejszy. Więc jestem szalenie ciekaw, co tu się dzieje. Boże, ktoś tutaj widzę, że też farmi sobie.
Też farmi te rzeczy. Zaraz sprawdzimy. Na pewno teraz o wiele szybciej bije. To nie zmienia, to jest na pewno, słuchajcie. No, powiem wam, że 100 tysięcy całkiem nieźle. Całkiem nieźle tutaj widzę, że mój teamek działa. A tak z ciekawości zobaczę, jakie pety ma ta osoba, która tutaj jest, słuchajcie. I zobaczymy, jaki on petów tutaj używa. Jestem ciekaw. Co on tutaj ma? On ma huge pety i pikselowe. Aha, no tak, no to dobra, no ale ja tu mam cały team, słuchajcie, mam mythicale nawet dwa. Więc naprawdę całkiem zacny opening. Mam nadzieję, że będzie oczywiście jeszcze lepiej. Do zobaczenia. Trzymaj